Dzień dobry kochane, witam Was bardzo gorąco w nowym sezonie 2025/2026. Skąd ten pomysł, że sezon trwa od września do czerwca, jak rok szkolny, bowiem to właśnie we wrześniu, jesienią możemy intensywniej zadziałać na naszą skórę. Możemy ją zrestrukturyzować, aby później mogła jeszcze silniej regenerować się zimą, a następnie dajemy takiego silnego kopniaczka energetycznego wiosną, żeby to skóra latem ponownie mogła odpocząć i później kolejną jesienią, żebyśmy mogły wdrożyć intensywne działania i wznieść naszą pielęgnację na jeszcze wyższy poziom. Ponadto szykuję dla Was mnóstwo, mnóstwo nowości, więc gorąco zapraszam. I cóż dla Was przygotowałam? Na pewno ucieszy Was fakt, że już na przełomie października i listopada ukażą się aż 3 odcinki dotyczące mezoterapii mikroigłowej, o którą tak bardzo prosiłyście. Pokażę Wam zabieg na modelce, czyli będzie to swoistego rodzaju tutorial. Opowiem o całym przebiegu zabiegu, o przeciwwskazaniach, o wskazaniach, o zaletach, o tym dla kogo, kto nie może tego zabiegu wykonać. Oczywiście pokażę kosmetyki, które możecie wykorzystać w swoim zaciszu domowym, tak abyście mogły samodzielnie i bezpiecznie ten zabieg wykonać. Ponadto, uwaga, uwaga, szykuję już od września bardzo szerokie materiały, które będą zebraniem wszystkich dotychczasowych materiałów dotyczących danego tematu. Będą to swoistego rodzaju kompendia wiedzy. I tak na przykład już we wrześniu szykuję dla Was bardzo szeroki materiał dotyczący kwasów. Następnie w październiku będzie materiał o retinolu, a w listopadzie o trądziku. Tak abyście już nie musiały szukać tutaj u mnie po całym kanale poprzednich odcinków, tylko właśnie te wszystkie odcinki teraz zbiorę w całość. Tam znajdziecie wszelkie odpowiedzi na dręczące Was pytania. Ponadto, jeżeli chodzi o nowości, szykuję dla Was live'y, tak abym była jeszcze bliżej Was, abyście mogły mi bezpośrednio zadać pytania, abyśmy mogły porozmawiać na różnorakie tematy pielęgnacyjne. Szykuję również dla Was warsztaty osobiste, tak abyśmy mogły się bezpośrednio już zupełnie offline'owo spotkać. Dodatkowo poprosiłyście mnie w ankietach, które ostatnio wypełniałyście, o materiały jeszcze bardziej zaawansowane dla tych osób, które już są ze mną przez kilka lat i chciałyby jeszcze na wyższy poziom wznieść swoją pielęgnację. Takie materiały również będę dla Was przygotowywała, żeby ta pielęgnacja była dla Was wręcz zabawą, ale żebyście mogły jeszcze większe tajemnice tutaj w kwestii kosmetologii odkrywać. Ponadto, co bardzo ważne dla profesjonalistów, szykuję szkolenia. Już na przełomie października i listopada ruszam z najnowszym szkoleniem dotyczącym terapii trądzikowych. No i cóż, tutaj przed nami długa i fascynująca droga szkoleniowa, bo będzie to dopiero pierwsze szkolenie.
Dla kosmetyczek, dla kosmetologów, tak abyście wiedziały dokładnie, co w trawie piszczy. Poprowadzę Was krok po kroku, jak przeprowadzić pełną terapię przeciwtrądzikową, aby rozwiązać nawet najtrudniejsze trądziki. A jakie? To możecie zajrzeć na moją stronę, gdzie dokładnie pokazuję efekty mojej pracy. Cóż jeszcze, kochane, jeżeli chodzi o rzeczy, które zostają tutaj na kanale, ale szykuję drobne, tylko drobne zmiany, no to tak. Zostają sobotnie nasze premiery, ale tym razem nie będą to aż 4 premiery jak dotychczas, czyli 4 sobotnie tematyczne materiały, tylko mam 3 premiery dla Was, a w ostatnią sobotę miesiąca będą Wasze komentarze, czyli znikają Wasze komentarze, które były 2 odcinki niedzielne, pojawia się jeden odcinek w ostatnią sobotę miesiąca. I oczywiście jest to moja taka zapowiedź całego sezonu. To będzie jeszcze wszystko ewoluowało. Zobaczymy, jak to wszystko dokładnie będzie przebiegało, ale już teraz na tym początku września chciałam się z Wami właśnie podzielić, jak to dokładnie, znaczy nie jak dokładnie, ale jak to będzie wyglądało. Także szykuję dla Was bardzo dużo, dużo fantastycznych nowości i jestem przekonana, że będziecie zadowolone. Tutaj jak zawsze będę Was prowadziła jak za rękę, żebyście jeszcze lepiej mogły Wasze skóry wypielęgnować, bo najważniejsze, co jest dla mnie, to żeby mogła Wam tak tę wiedzę przekazać, żebyście cieszyły się przede wszystkim zdrową, piękną, no i młodszą skórą. Także gorąco zapraszam do tego fascynującego 2025 i 2026 sezonu.